Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale postaram się omówić dla Was Makbeta autorstwa Williama Szekspira i myślę, że możemy od razu zacząć. Więc jeżeli chodzi o Makbeta, tak jak powiedziałem, jest to utwór autorstwa Williama Szekspira, <clears throat> który prezentuje nam historię szkockiego rycerza. No i zaczynając od samego początku, to Makbet jest, <laughs> tak już powiedziałem, jest rycerzem, który po wygranej bitwie, po wygranej wojnie wraca ze swoim przyjacielem Banquo do domu, do zamku. No i po drodze natrafia na wrzosowisko, na którym spotyka trzy czarownice. <clears throat> Zdaje się, <laughs> zaczyna rozmawiać z tymi czarownicami, które przepowiadają mu, że zostanie on tanem Kawdoru, a później w przyszłości może jeszcze zostać królem. Z kolei jemu towarzyszowi przepowiadają, że będzie on ojcem królów. Oczywiście Makbet wierzy i nie wierzy w te przepowiednie, jednakże propozycja zostania królem wydaje mu się <laughs> no, bardzo korzystna. Jednakże jego przyjaciel Banquo przestrzega go bym powiedział, przed przesadną taką wiarą w przepowiednie. Powinien zachować trochę zdrowy rozsądek i nie wierzyć tak w słowo w słowo. Nasz Makbet jednakże jest tak uradowany tym, że pojawiły się takie nowe perspektywy, że może zostać w przyszłości królem, że decyduje się napisać list do swojej żony Lady Macbeth, no, której tłumaczy jej całą sytuację, czyli że właśnie dostał te przepowiednie, że zostanie królem, no i dzieli się z nią tą taką, no, bym powiedział, radosną nowiną. Jednakże tutaj trochę nasz bohater popełnia błąd, ponieważ możemy powiedzieć, że to, że się z nią podzielił się ze swoją żoną, no tą wiadomością, no będzie miało później następne konsekwencje, o których zaraz powiem. Na moment przenosimy się do obozu wojsk szkockich, gdzie właśnie przebywa król Duncan i dowiaduje się on, że właśnie Makbet w ostatniej tej bitwie, wojnie, no, odniósł wiele zasług, no i w takim dowodzie uznania Nadaje Makbetowi tytuł Thana Kawdoru, co po części, to jest zgodne z pierwszą przepowiednią, która przepowiedziała mu czarownica. <clears throat> Dodatkowo decyduje się zostać u Makbeta na noc, no bo tutaj też musimy wiedzieć, że Makbet i król Duncan są ze sobą powiązani. Nie są to jakieś tam może bardzo bliskie relacje krwi, no ale no są w każdym razie ze sobą powiązani. Więc król przybywa do niego no, do zamku, no i zostaje na noc. Kiedy właśnie Makbet dowiaduje się, że właśnie został ten Kawdoru i że to jest, że właśnie ta pierwsza część przepowiedni jakby się spełniła, zaczyna zastanawiać się, co dalej. Jego żona jest bardzo zmotywowana do tego, żeby zostać królową, pragnie tego. I dodatkowo też chce, żeby Makbet wykorzystał okazję, że właśnie król Duncan u niego nocuje. Namawia swojego męża do, no po prostu do zabójstwa, czy inaczej mówiąc do królobójstwa, stosując tutaj też no, pewną taką szantaż albo granie na emocjach, y, Makbet, <clears throat> ponieważ Makbet no jest świadomy, że to jest jakaś okazja, że ma okazję zabić króla, ale nie jest do końca przekonany, czy powinien to zrobić, czy lepiej poczekać. No i tutaj, żeby trochę go, tak powiem, zmotywować, tak w cudzysłowie oczywiście, żona Makbeta uświadamia mu, mm, że ona by się nie krępowała, że ona jest taka odważna, y, że no, że gdyby miała dziecko przy piersi, które by tam Karibano, to ona by je oderwała i no i by tym dzieciakiem by rzuciła o podłogę. To też, no, żeby po prostu rozłupać czaszkę temu dziecku. To też ukazuje taką odwagę, ale takie też okrucieństwo tej kobiety i dodatkowo też jakby to powiedzieć, no, daje naszemu Makbetowi wybór, że albo zabije Duncana i tym samym udowodni, że jest prawdziwym mężczyzną, albo go nie zabije, no nie jest mężczyzną, więc trochę tak gra wykorzystuje takie, to bym powiedział, męskie ego naszego bohatera, naszego Makbeta. No i tutaj nasz bohater za bardzo nie ma wyjścia. No, chce zaimponować żonie, więc decyduje się, że właśnie dokona mordu na królu Duncanie. Kiedy zapada noc, Nasz Lady Macbeth udaje się do pilnujących Duncana strażników, podaje im tam napój, po którym oni zasypiają, a nasz Makbet zakrada się do komnaty, w której właśnie śpi władca i przy użyciu sztyletu dokonuje mordu. No, wszystko oczywiście dzieje się w nocy, po cichu, więc, że tak powiem, nie ma żadnych dowodów, nie ma żadnych świadków, że akurat to Makbet dokonał zbrodni. Następnego dnia no, wychodzi oczywiście na jaw, <clears throat> że król nie żyje. Oskarżeni zostają strażnicy, którzy pilnowali właśnie Duncana i zostają oni skazani tym samym na śmierć. Synowie króla Duncana no, czują się średnio bezpiecznie w kraju, więc decydują się uciec do Anglii, a Makbet ze względu właśnie na to, że jest spokrewniony z królem, no to zostaje mianowany królem. A tym samym, no wiadomo, Lady Macbeth zostaje królową. Dobrze. No i tutaj mamy też motyw, musimy trochę spojrzeć na motyw Banka, na jego przyjaciela, który zaczyna zastanawiać się, czy nie ma tu nic podejrzanego, że raptownie Makbet w tak szybkim czasie został najpierw thanem Kawdoru, później królem i no oczywiście jeszcze jest ta kwestia tego królobójstwa, które nie wiadomo kto, ale no my wiemy, że Makbet dokonał. No i tutaj Makbet dowiaduje się, że Banko go podejrzewa i tym samym zleca jego zabójstwo. No po prostu wynajęci rycerze mieli czekać na Banka pod murami zamku. No i kiedy się pojawi, <clears throat> mieli go zabić. No i oczywiście no, realizują ten plan, Banko umiera, a jego syn, syn Banka, no, udało mu się uciec. No ale no cóż, no i tak, ale prawdziwy przyjaciel Makbeta właśnie no, ginie. Przenosimy się no, do zamku Makbeta, gdzie właśnie odbywa się uczta ze względu na koronację Makbeta, który właśnie już jest koronowany na króla. No i w trakcie tej uroczystości Macbethowi ukazuje się duch Banka. Makbet jest oczywiście przerażony. No wiadomo, no nie widzi się ducha na co dzień. Oczywiście jest bardzo przerażony, praktycznie zaczyna znaczy przestaje kontrolować to, co mówi i po części z jego wypowiedzi możemy wnioskować, że może nie tak bezpośrednio, ale po prostu Po części to, co mówi Makbet, mogłoby wskazywać na to, że to on by dokonał tego morderstwa. Oczywiście w porę ingeruje jego żona, Lady Macbeth, która, że tak powiem, odprawia naszego króla do komnaty, tłumacząc, że po prostu Makbet jest zmęczony i musi odpocząć. Ale zebrany wokół Makbeta tłum zaczyna trochę podejrzewać, że może nie chodziło tu o jakieś zmęczenie, tylko po prostu coś Makbet rzeczywiście ma na sumieniu. Dobrze, teraz się skupmy, jak wyglądają rządy Makbeta. Jest już właśnie królem Szkocji. No ogólnie nie są to za ciekawe czasy. To czas wielkiego terroru, wielkiego strachu, gdzie nikt nie czuje się bezpieczny. Praktycznie każdy jest oskarżony o zdradę. Makbet usilnie stara się utrzymać władzę, a myśli o tym, że może tę władzę stracić, wręcz go, że tak powiem, paraliżują. To jest po prostu, popada w pewnego rodzaju obłęd i robi wszystko, żeby tę władzę utrzymać. No i tutaj też możemy powiedzieć, że Makbet po dokonaniu zbrodni, ale i po przejęciu władzy, przechodzi taką wewnętrzną przemianę. Ze szlachetnego rycerza po prostu staje się okrutnym tyranem, który zabija wszystkich, otacza się w, no, no, w złym towarzystwie, są głównie jacyś spiskowcy, zdrajcy, więc to nie jest jakieś tam pozytywne otoczenie. No zabił też banka, czyli zabił swojego najlepszego przyjaciela. No i to też to jest przykre, no po prostu on się oddala od swojej żony. Ta żona schodzi na taki, bym powiedział, drugi tor, drugi plan. I najważniejsze dla Makbeta to jest tylko władza i robi wszystko, żeby ją utrzymać. No i też tym samym, no, możemy też powiedzieć, że Makbet traci uznanie w oczach swoich poddanych. No już nie jest już szlachetnym rycerzem, tylko jest po prostu okrutnym tyranem, którego no, praktycznie każdy chciałby się już pozbyć. No i tutaj też właśnie mamy pokazane, tutaj właśnie kolejny slajd odnosi się, że po prostu cała Szkocja spływa krwią, bo Makbet morduje wszystkich bez zastanowienia. Jeżeli ktoś mu się po prostu nie spodoba, ktoś pomyśli, że ktoś mógłby go zdradzić, próbować pozbawić władzy, no to ginie. Okej, tutaj taką jedną postacią, która możemy powiedzieć sprzeciwia się rządom Makbeta, jest Macduff. Macduff jest rycerzem, który, tak jak już powiedziałem, sprzeciwia się rządom i ucieka do Anglii, gdzie prosi króla Anglii o wsparcie, żeby no, ruszyć na tę Szkocję, ruszyć na Makbeta i go obalić. No, tutaj niestety jest taki problem, że Makbet dowiaduje się o tak jakby o poczynaniach naszego Macduffa i wie, że Macduffa już nie ma, jest już w tej Anglii, no i oskarża go o zdradę. Tym samym wysyła do zamku Macduffa no, najemników, którzy mordują jego rodzinę, w tym żonę i dzieci, więc no tutaj po części ta decyzja no, będzie miała takie następstwa, że Macduff będzie pragnął zemsty i w końcu ruszy z wojskami Anglii na Makbeta. Idąc dalej, nasz Makbet no, nadal się boi, że straci tę władzę, więc udaje się do czarownic, które no, w pewnym stopniu mają go przekonać, doradzić, co ma robić, żeby tej władzy nie stracił. No i te czarownice przepowiadają mu, że powinien się strzec Macduffa, to jest pierwsza przepowiednia. Kolejna to jest dziecko, znaczy Macduffa, kiedy mamy pierwszą przepowiednię, mówią o mężczyźnie z głową w hełmie. To jest właśnie to ostrzeżenie przed Macduffem. Kolejna taka przepowiednia dotyczy dziecka w plamie krwi. No i ta przepowiednia dotyczy, że Makbet nie zginie z ręki człowieka, którego urodziła kobieta, więc praktycznie nie ma szans, żeby ktoś no, zabił Makbeta, no bo niby jak, skoro nie jest to człowiek, którego urodziła kobieta. No i dalej to jest też, przepowiadają mu, że tak długo utrzyma władzę, dopóki las nie podejdzie pod jego zamek. No i też później przepowiadają mu jeszcze siedmiu królów na tronach. Jeden będzie właśnie z lusterkiem, który będzie zapowiadał jakby nową dynastię. Ale w każdym razie przepowiednie upewniają Makbeta, że tej władzy nie straci, więc Makbet przekonany, że tej władzy nie straci, jest przekonany, że właśnie nie straci i wraca do zamku. Tutaj akurat, kiedy on właśnie już wraca do tego zamku, w następnym akcie, następnej scenie już mamy, dowiadujemy się, że właśnie Macduff ruszył już z Anglii z wojskami i kieruje się, no, idzie w kierunku Makbeta, idzie, rusza na jego zamek. No i kiedy już jest bardzo blisko, nakazuje, no tak powiedzmy to rycerzom, wziąć po gałązce tam <laughs> no, takiego drzewa, co ma być pewnego formą kamuflażu, żeby nie, nie, uniemożliwić wykrycie przez na przykład jakichś zwiadowców, które mógłby mieć ewentualnie Makbet. Tutaj na moment chciałbym wrócić jeszcze do wątku Lady Macbeth, gdyż jest to kobieta, która tak jak pamiętamy, mówiła, że by nie zastanawiała się nad mordem, która by dokonała mordu. Pamiętam o tym dziecku, którego by oderwała od piersi i rzuciła nią podłogę, żeby rozłupać jego czaszkę. Jednakże po dokonaniu zbrodni przez Makbeta ta świadomość, że no ona jakby też jest współwinna tej śmierci króla Duncana, no nasza Lady Macbeth zupełnie sobie nie radzi. Jest to kobieta, która popada też w pewnego rodzaju obłęd, nie śpi po nocach, praktycznie w ciągu nocy chodzi po zamku i usilnie próbuje zmyć ślady krwi z no, z rąk. Oczywiście tych śladów nie ma, jednakże ona już ma taki obłęd, że myśli, że rzeczywiście te ręce ma poplamione krwią, więc je myje, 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 ale to i tak nic, no, nic to nie daje. No chyba każdy rozumie, o co tutaj chodzi. No i co tutaj też jest przykre, to jest po prostu to, że ona jest sama. Po prostu Makbet jest już centralnie zapatrzony w władzę. To jest najważniejsza dla niego wartość, więc ci ludzie odsunęli się od siebie. Więc tutaj też mam pokazane po prostu, jak wyglądają relacje międzyludzkie przed i po zabójstwie, więc widzimy, że po prostu no, oddalili się od siebie. Idąc dalej, do Makbeta dochodzi właśnie wiadomość, że las zbliża się do jego zamku, więc to jest taka jakby, więc Makbet zdaje sobie sprawę, że jedna z trzech przepowiedni się już spełniła, więc po części czuje się lekko zagrożony, jednakże nadal myśli, że uda mu się wybrnąć, no w końcu ma jeszcze dwie przepowiednie. Niestety w tej samej chwili, kiedy dowiaduje się o tym lesie, dochodzi do niego wiadomość, że Lady Macbeth popełniła samobójstwo i co przykre, Makbeta nie rusza w ogóle ta wiadomość. Nie przeżywa jakoś tego. To jest już człowiek, który myśli zupełnie innymi kategoriami. To jest człowiek, który tylko myśli o władzy. Władza jest jego głównym celem. Nie liczy się już dla niego, czy on ma żonę, czy już ją stracił. Żona się już w ogóle dla niego nie liczy. To jest najważniejsza jest tylko władza, władza, władza. I nic poza tym.
Idąc dalej, no tu już dochodzi po prostu do oblężenia, gdzie wojska Makdufa walczą przeciwko wojskom Makbeta. No i no, dochodzi do walki. Finalnie dochodzi do tego, że wojskom Makdufa no, zwyciężają. Dochodzi do ostatecznej potyczki między Macbethem i Macduffem. No i co ciekawe, Makbet nadal myśli, że uda mu się przeżyć, że utrzyma władzę i tak dalej. Jednakże wychodzi na jaw, że Macduff no, przyszedł na świat przez cesarskie cięcie. No po prostu, no tak, no, <laughs> możemy powiedzieć, no miał po prostu przez cesarskie cięcie, więc tak po części, no nie był urodzony przez kobietę. W sensie, żebyśmy się dobrze zrozumieli, no ja tu chyba nie muszę teraz tłumaczyć, jak wygląda proces ciąży i tak dalej. Po prostu chodzi, że przez cesarkę, więc to jest w myśli Williama Shakespeare'a, to jest jakby nie był urodzony przez kobietę. Nie wnikam, mam nadzieję, że każdy rozumie, o co mi tutaj chodziło. No i dobra. Czyli tym samym, no niestety, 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 zależy jak na to patrzeć, nasz Makbet ginie, Macduff wygrywa i głowę Makbeta nabija na włócznię. Więc no nasz Makbet no kończy chyba w najgorszy możliwy sposób, jak tylko mógł. No i tak praktycznie kończy się nasza lektura. Nowym królem zostaje Malcolm. No i na tym się kończy nasza lektura, jeżeli chodzi o dzieje Makbeta. Czyli tutaj musimy pamiętać o... Znaczy najważniejsze tutaj wątki to jest oczywiście motyw zbrodni, postacie fantastyczne, przemiana bohatera, to bym powiedział, że to jest chyba najważniejszy utwór, znaczy najważniejszy motyw z tego utworu, no i też władza. Więc to są takie główne, bym powiedział, motywy, które są poruszane w tej lekturze, więc z mojej strony to byłoby na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że taka forma i taki sposób, powiem, szybkiego omawiania lektury się Wam spodoba. Jeśli tak, to oczywiście napiszcie coś tam zawsze w komentarzach. No i też Was oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania mojego kanału. I dziękuję jeszcze raz za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!